This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow.
Siemaneczko, ziomeczki. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować i co mod dodaje. Ten mod się nazywa The Furniture Mod na 1.6.4, tak więc zapraszam do modyfikacji. Tak więc co ten mod dodaje, to jest dużo nowych rzeczy, tak jak Jimmy Furnace Mod, tylko o wiele więcej. Tak więc zaczynamy. Tu są na przykład żaluzje, zasłaniają w nocy, jak chcecie spać. To żaluzje i firanki. Nie będę pokazywał craftingu, bo to by za długo zajęło i w ogóle. Na stronce na pewno będą craftingi, albo zainstalujcie sobie Not Enough Items. W linku będzie, w opisie będzie link do mojego filmu. Tak więc zapraszam do oglądania. Następnie to jest lampka, nawet nie widać właściwie. Pokażę, o właśnie. I ta lampka musi mieć zasilanie, bo jak nie będzie, to będzie pisało, że musi mieć zasilanie. I właśnie widzicie, świeci. Na tych są siedzonka, wszystko ładnie, pięknie, to coś tam dziwnie wystaje. No dobra, tu jest fajna modyfikacja. I właśnie chyba Minecraft mi się skraszował. Czekajcie. Tak miałem rację. Minecraft się skraszował z powodu jakiegoś, ale nieważne. Tu dodaję stoliki, takie małe stoliki. Tu jest no, dla ptaka fontanna. Tu jest kuchenka. Co ta kuchenka potrafi? Piec 9 rzeczy na raz. Czekajcie. Włączę muzykę, może wy słyszycie. Ja słyszę, nie wiem jak wy. Tu jest fire alarm. To jest taki jakby wentylator. Overhead. A tu jest fire alarm. Jeśli by się popaliło, bo mi się wydaje, że dach to może się popalić. To są płotki. To są drugie płotki, bo takie minecraftowe to takie trochę dziwne. Te są bardziej lepsze, ja ich używam, bardzo ładne. Tu będzie woda, znaczy musi, tu jest kran i do tego kranu potrzebuję mieć naokoło siebie wodę pod spodem na przykład i później on tworzy wodę tutaj i to tak w nieskończoność. Widzicie, nawet pisze na czacie, tutaj właśnie pisze, że no, musicie mieć. A ja nie chcę, bo tu bym zalał cały mój pokaz.
Bym zalał. Jakby to fajnie było, jakbym to zalał. A, dobra, nieważne. <laughs> Fajnie. Tak, ten mod jeszcze dodaje na przykład pocztę, skrzynkę. Możemy tu coś napisać, możemy coś wpisać do naszych kolegów, tylko na MPM blog. Na przykład chcemy dać koledze jakiś Cave Spider Monster. Mogę mu wrzucić do mailboxa. Ale nie mogę tego rozwalić, dopóki on nie odblokuje. No, możecie zablokować i odblokować swój mailbox. Można też maile, package, czyli więcej rzeczy możecie. Ja to na przykład dam zarzucić do środka. Nic z shiftem się nie da, tak więc proszę. Mailbox. Później to można odczytać. Jak na przykład odczytam. Oj, dostałem to, jej, dostałem, jej. Jej. Uhu. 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 To dodaję też żywopłoty. Mój tak, papuga. Shut up. <laughs> To dodaję też żywopłoty z różnych drzew, tutaj z liści. Dodaję tu też stone, takie no jakby kamienie. To dodaję też radio, które otworzę wszystkie płyty. Oprócz mi się zdaje, że jednej. Mi się zdaje, że oprócz tej popsutej, żeby nie grało, po prostu trzeba zniszczyć. Jest też lampa na sufit. To bardziej do domu idzie niż na dwór przed dom, ale też mi pasuje. Tu jest nawet doorbell. Słuchajcie. Na pewno to teraz słyszeliście. Tak więc fajne, jak to no, można używać to na serwera, bo fajne. <laughs> Tylko ktoś właśnie będzie taka cały czas jest denerwujące. Cały czas. I tego muszę. Teraz to będziecie słyszeć. To na pewno też słyszeliście? No może nie, bo muzyka będzie. A to jest drukarka. Nie wiem, jak się jej używa. To jest ten tusz z drukarki. To jest normalny papier. Ja nie wiem, jak się tego używa. Tak więc jeśli wiecie, piszcie w komentarzach. To bardzo mi się przyda, bardzo. Nie chcę wiedzieć, co ona robi. Też jest komputer. Teraz emeraldy bardziej się mogą przydać w Minecrafcie. Bo przez komputer można kupować rzeczy, tak jak w Allegro. Podacie tutaj emeraldy i wybieracie, co chcecie kupić. Tak, są kanapy jeszcze, tak. Kanapy.
Wow, już ten szpaner. Tak, więc to jeszcze tutaj telewizor, oj, oj, oj. Każdy chciałby oglądać telewizor. Poglądam sobie Minecrafta. Minecraft. Tylko są dwa kanały. Za czwartym się włącza. I tutaj choinkę dodaję. I oczywiście hammer. Nie wiem, co ten młot robi. Nie wiem. Przysięgam, że nie wiem. Prezent też dodaję, jak zwykle. No choinka bez prezentu, no to co to jest? Klikając prezentem do góry, możecie coś dać. Znaczy, do prezentu nie musicie ten, tylko coś do prezentu. Tutaj ja na przykład dam smocze jajo. I tutaj na przykład dam kilo. Ja nie radzę stawiać na ziemię, bo mi crashuje grę cały czas, jak postawię, ale jeśli postawicie i klikniecie na prezent, to nie będziecie mogli otworzyć, bo nie będzie jeszcze gwiazdka. Będzie pisało wam na czacie, ile dni pozostało do gwiazdki. Tak więc fajna modyfikacja, nie można oszukiwać, fajnie. Tu jest szafka koło łóżka, na rzeczy, na piżama albo na coś. Normalny stolik, takie bez półpłytki. <laughs> Normalne krzesło. Tak też się da siedzieć, tylko nie chcę, bo to czas tylko zżera. Gabinet. To zaraz przyjdziemy do tego. Jej! Lód w Minecrafcie! Lód! Lód! W końcu nie da się cheatować. <laughs> Nie da się cheatować. W końcu! W końcu! Jej! Dobra, jesteśmy na samej części. Tu można... No, to jest lodówka. Można oczywiście w niej trzymać rzeczy, jakie chcecie. I tu jest freezer, zamrażarka i tu można właśnie coś magicznego zrobić. Dobra. Tu sobie włożymy rotten flesh. Potrzeba od razu cooling, tak? Jakieś zimne coś. I dostajemy flesh. Co z tego flesza można robić? Już wam pokażę. Od razu mówię, że tu można też lód dać. Znaczy wiadro wody i to zamieni go w lód. Co z tym fleshem? Właśnie. Każdy będzie pytał, o, flesh, nie da się tego jeść, to jest jakieś gówno, bla, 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 bla. Dobra, nieważne. Idziemy do piecyka, albo tutaj do tego. Przepalamy flesh. I dostaniemy cooked flesh.
Nie będę czekał. Dostajemy cooked flesh i to można jeść. Też dodaję 5 rodzajów kolorowych kanap, na których można siedzieć. Fajnie, bo to jest jak narożniki, też jak tutaj na przykład byśmy rozwalili to tak wygląda. Chociaż może jak tak dacie, to narożnik macie. To jest właśnie fajne w tym modzie, że to się tak łączy jak schodki. No i na tyle. No dobra, będziemy przechodzić do instalowania. No i będzie fajnie. To cześć. Na razie. Dobra, jesteśmy w instalacji tego moda. Tak więc ten link też będzie w opisie. Dobra, jak wejdziecie na to, wejdziecie w dół, dół, dół i tu kliknijcie to. Tego nie muszę. Jeśli to już zrobicie, otworzycie to, wejdziecie w to i tutaj Furniture Mod. Otworzycie w to, możecie zamknąć i tu będziecie mieli takie coś. Tu zawsze wybieracie Forge Default. Macie opcję Resource, Options, Profile. Ja tu zawsze daję Forge Default i później Install Mod. Tu chcecie backupa, zanim zainstalujecie, ja nie. Furniture Mod Install. Potem to wyłączacie. O. Włączycie Minecrafta. No, jak musi się włączyć. Fajnie. Ja od razu mówię, będziecie mieli nowy profil Forge, klikacie Forge, później na profile. Tutaj klikacie, tutaj klikacie, żeby zmienić wersję. Będziecie mieli to na samej górze, jedziecie na samym dół i będziecie mieli release 1.6.4 Forge i jakiś tam będziecie mieli. Mam to nieważne, na jaki tu wejdziecie, i tak będziecie mieli to zainstalowane. To zawsze klikam w to, play i macie mod zainstalowany. Tak więc pokażę wam, no żeby nie było, to nie napisałem, kiedy to zaraz sprawdzę. Na filmiku będzie fajnie. O, nie było widać mojego Skype'a. Więc to tak. <laughs> Było widać mojego Skype'a. Nie dam wam zobaczyć mojego Skype'a. Nie, nie, nie. Muszę to usunąć. Znaczy nie usunąć, tylko wymazać. No i co, 12 modów mam zainstalowanych, ciekawostki.
Trochę odpowiedzi. Otóż dlaczego? O, no i proszę. Mamy, pięknie jest. Wszystko. To już mogę usunąć. To już powoli mogę zacząć usuwać. To będzie następny mod. Więc tylko zrobiłem sobie niepotrzebne rzeczy. No, wiem. Mam nowy styl. Tutaj zrobiłem takie główki i tutaj dałem rysunek. To będzie już mój do nagrywania modyfikacji. Oh my god. To po co ja tak pokazuję, jak to rysuję? No, po co ja tak tylko tak pokazuję? A, dobra, już usunąłem wszystko. Tak więc miejmy nadzieję, że Wam się modyfikacja podobała. Jeśli tak, zostawcie lajka, subskrybujcie, komentujcie na więcej odcinków. No i cześć! Trololo, trololololo. Dobra, na serio, to pa pa.